Nie no, ja chyba śnię. Z kim ja muszę pracować? Masz, dzwoń do szefa. No co na mnie patrzysz, ja nas to pakowałem? Teraz to lepiej myśl, jak nas z tego wyplątać. Przecież szef nam jaja urwie. Ile czasu można na jedno zlecenie poświęcać? Ty czekaj, cinkasa dostaniesz kurwa z kratką, a nie audicę. Ty w ogóle wiesz, co to jest wiarygodność zawodowa? Zastanawiałeś się kiedykolwiek nad tym? Przede wszystkim klient. Audiofil zajebany się znalazł.
To nie audiofil, dobra? Mam dziewczynę.